Rozegramy dzisiaj Mistrzostwa Świata, ale reprezentacje mogą powołać tylko bramkarzy. Tutaj, jak widzicie, wszystkie reprezentacje mają bramkarzy, również Polska. Niektóre reprezentacje mają mniej, niektóre więcej. Najmniej ma Maroko, bo Maroko ma tylko 11 bramkarzy, to oznacza, że nie mają nikogo na rezerwie. Tak wyglądają grupy, które losowałem przed odcinkiem. Anglia w grupie A jako i pierwsza, czyli chyba ona jest gospodarzem tego turnieju. Reprezentacje brałem z ostatnich Mistrzostw Świata 2022, lecz nie wszystkie się pojawiły, bo nie wszystkie mają przynajmniej 11 bramkarzy w tej grze. Tak wygląda nasza grupa. Gramy z Belgią, z Meksykiem i z Ching Chang Chong. I dalej pozostałe grupy. Jestem ciekaw, czy te najlepsze reprezentacje będą grały dobrze, czy po prostu wszystkie reprezentacje będą grały tak samo. No bo jak wejdziemy jeszcze raz w statystyki zespołów, to jak widzicie, wszystkie mają dokładnie takie same statystyki. No teoretycznie tutaj gwiazdki się niby zmieniają, ale one są chyba przypisane jak zawsze do reprezentacji. Sam do końca nie wiem, jak to działa. Pierwszy mecz zagramy z Chinami. No i tak wygląda nasza wyjściowa jedenastka. Ustawiłem 4-4-2, ponieważ będę próbował grać na wrzutki. Na szpicy ustawiłem najwyższego Marcina Bułkę, to znaczy nie wiem, czy on jest najwyższy, ale Marcin Bułka to jest Marcin Bułka. I za nim Kamil Grabara, który też jest wysoki. Będziemy grać na wrzuty w pole karne, a na bramce oczywiście Wojtula. Ale spójrzcie, no bo na przykład bramkarze tylko mają najniższe statystyki jako napastnik, a na przykład Marcel Lotka jako lewy obrońca ma już 51 overalla. O, a nawet tutaj by miał 53. To w sumie weźmy go na obronę. No, czyli widzicie, coś niecoś potrafią. No to rozpoczynamy pierwszy mecz Mistrzostw Bramkarzy, mecz otwarcia. Jeżeli pomysł ci się podoba, to może zostawić łapkę w górę, byłoby mi bardzo miło. No i możecie też napisać w komentarzu, bo jeżeli będzie spoko, to możemy zrobić też Mistrzostwa Europy Bramkarzy. A teraz bez zbędnego przedłużania lecimy, my tu wychodzimy z grupy. A mówią, że Polska ma naprawdę dobrych bramkarzy, więc zobaczymy, czy sami bramkarze ugraliby nam tutaj jakieś mistrzostwo albo coś tam. Oj! No i mamy pierwszy strzał! Niestety od Ching Chang Chong. Wiem, że to nie jest chińskie, ale ostatnio oglądałem Squid Game. O, a teraz Miszta! Ale byłaby brama piękna. Ale bramkarze niestety też stoją na bramce, więc tak łatwo ich pokonać nie będzie. No chyba, że teraz i gol! I gol! Ej! Jakie wykończenie! Miszta! No ładnie, próbował przed chwilą. Jeszcze leży w polu karnym, nie wiem, co się stało, ale jak się odwrócił, normalnie jakbym Roberta widział. Roberta Lewandowskiego. Jak z daleka popatrzysz i przymkniesz jedno oko, to w sumie nawet podobny. Oje! Nie, nie, nie! Ale tutaj się wylało niestety. Jan Hunlink. Ej, no to zapowiada się ciekawe widowisko, jak już mamy 1 do 1. Spójrzmy, co tutaj się wydarzyło. Jest wycofanie i zaraz wrzuta. Nie wygrałem tej główki, kurczę, ale Szczęsny mógł tutaj się lepiej zachować. Myślałem, że będzie łatwo, ale oni nam odpowiadają.
Może teraz? Ależ to zrobił! Kurde. O! Jak broni bramkarz! Jak ja tego nie trafiłem. Ale jeszcze Kacper Tobiasz dopada do piłki, no i wrzuta i będzie gol! Tak jest, tak jest! Ja już wiedziałem, że będzie gol, bo totalnie bez krycia ustawiony, a trzeba przyznać też, że cing-ciang ciągi nie są jakieś takie bardzo wysokie. Nie wiem, tam w tych Chinach i Koreach to w ogóle jakieś małe ludki się spawnują. Dlatego tutaj mogłem wygrać ten pojedynek główkowy. Chociaż wygrałbym i tak czy siak, bo tam nawet nikt go nie pilnował. A zapomniałem też wspomnieć na początku odcinka, że mecze gramy oczywiście po 8 minut i na przedostatnim najwyższym poziomie trudności. Także jestem trochę w szoku, jak wygląda na razie ten mecz, bo wygląda naprawdę fajnie. No a ten poziom trudności ma to do siebie, że czasem jest trochę przewidywalnie i mało bramek właśnie. Teraz Skorupski schodzi na prawą nogę i będzie uderzenie, ale ładnie. Co prawda nie wiem, czemu te Chiny w ogóle nie chcą przeciąć tego strzału, tak jakby się bali piłki, takie odnoszę wrażenie. Ale pierwsze wnioski, zaraz minie pierwsza połowa i co mogę powiedzieć, to to, że gra mi się lepiej aniżeli w mojej karierze reprezentacją Polski, gdzie gram normalnie, więc chyba trzeba zmienić zasady gry trochę. No i koniec pierwszej połowy. Chłop nawet z przewroty próbował. Teraz jak pięknie wychodzi Cezary Miszta i to może być kolejna jego bramka! No chujał chłopak, no. Wcześniej taką piękną z półobrotu ładuje, a teraz no niby stuprocentowa. I nawet nie trafia w bramkę. Ja rozumiem, jakby to jeszcze obronił bramkarz, ale kurde. Teraz znowu piłka do Cezarego Miszty. Miszta będzie odegranie do Grabary i pięknie broni znowu bramkarz. Jeszcze Miszta! Ale bomba. Nie! Nie! <laughs> Co ja zrobiłem? Okej, to teraz już wiem, żeby nie podawać do bramkarza. Absolutnie. Ej, takiego czegoś jeszcze w tej grze żem nie widział. No jak to jest niemożliwe, no. Co to jest za piłka? Ja pierdzielę, Chiny nam nie zagrażają w ogóle. I teraz może dojść do tego skutku, że po prostu stracimy punkty, takie pewne punkty, bo jesteśmy tutaj, my dominujemy Chiny. Kurde, no muszę strzelić gola, bo jak nie, to zesrałem się metr przed kiblem. No dawaj, dawaj, Skorupski, świetne zagranie! Niewiarygodne, jak oni to bronią, ja pierdzielę. Ja nie mogę, przegram ten mecz. 3 minuty sędzia doliczył, my nie mamy piłki. Nie, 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 proszę, proszę, wybroń to Szczęsny!
Uff, nie doskoczył, ja pierdzielę. Jeszcze o włos od tragedii po prostu. 2-2, nie wierzę. 10 strzałów, tylko 5 celnych, ale no nie ukrywajmy, tu powinno być ze 4 gole, a nie tylko 2. Nie wierzę, że nie zdobyliśmy tutaj kompletu punktów, to może nam pokrzyżować całkowicie plany, bo teraz gramy już tylko z lepszymi. Zobaczmy, jak poradzili sobie pozostali. Tutaj widzę Niemcy grubo z Katarem remisują. Belgia na przykład przegrała, tak samo jak Brazylia, tak samo jak Anglia, tak samo jak Francja, Portugalia na szczęście wygrała i Argentyna, ale widzę, że ci lepsi na razie przegrywają. A ja zremisowałem po tym jebanym golu samobójczym. No powiedz mi, jak to jest możliwe. Kurde, zapomniałem zmian zrobić, a mogłem wstawić niektórych, na przykład mogłem wstawić Łukasza Fabiańskiego, on by zawsze coś tutaj zmienił. O kurwa, Miszta! Miszta ma kontuzję. Ja pierdzielę, nasz ulubiony najlepszy strzelec jak na razie. No to w jego miejsce właśnie wejdzie Łukasz Fabiański na prawą flankę. No Belgia niestety ma bardzo dużo dobrych bramkarzy i ma na przykład właśnie Thibaut Courtois, który stoi na bramce, także to nie będzie łatwa przeprawa. Nie będzie łatwo bramki strzelić. Okej, drugi mecz, Belgia-Polska, to nie jest jeszcze mecz o wszystko, bo skoro zdobyliśmy punkt, to mecz o wszystko się już na pewno nie odbędzie, ale jest to na pewno ważny mecz, myślę, że tutaj remis jest na wagę złota, a później byśmy bili się o wszystko z Meksykiem, ale oczywiście ja tutaj na remis nie gram, ja będę próbował strzelić gola za wszelką cenę, żeby już sobie ten awans załatwić, chociaż będziemy grali o niego do ostatniej kolejki tak naprawdę, bo ten głupi strzał samobójczy, aż teraz nie dowierzam, no to była całkiem śmieszna akcja, ale jednak trochę sadgę. Jest Łukasz Fabiański pierwszy raz przy piłce, ładuj Łukasz, wow, jaka bomba! Courtois musiał się napocić, a co najlepsze mamy z tego jeszcze rzut rożny, także zobaczymy, może coś wyjdzie. Jest bułka! Jest szansa, Fabiański, strzel! Nie, wybił to z linii, co za paruwa. Dawaj, bierz piłkę, jest super! Aj, zgarnął to! I karny! I mamy rzut karny! Już ładowałem lupetę, pewnie by nie siadło, ale mamy rzut karny i teraz pytanie, kto go wykona? Na pewno ten, kto ma najlepszą statystykę rzutów karnych, a mają Łukasz Skorupski. No dobrze, to niech będzie Skorupski. I teraz gdzie tu strzelić? Może spróbujmy w lewo. No niestety jest to Courtois, także jest szansa wielka, że wybroni i nie wybronił. Lecimy! Znowu otwieramy wynik. Dużo bramek pada, tu mi się podoba bardzo. Może ja w ogóle będę zawsze grał bramkarzami. Jest fun, jest naprawdę zabawa grając w to, także polecam sobie spróbować. Trochę jednak przygotowania zajęły, no bo trzeba było wszystkie reprezentacje przystosować do tego, żeby grały bramkarzami, ale warto było, warto naprawdę.
I teraz kontra, już przeszliśmy obronę, jest Kamil Grabara! Ja, wybronił to, jeszcze nie koniec i pusta! I gol! Nie ma spalonego, Belgia na kolanach! Nie wiem, gdzie jest obrona Belgii w ogóle, ona w tym meczu nie istnieje. Co widać tutaj właśnie, wszyscy się gubią. No to jest właśnie największy mankament grania samymi bramkarzami, że cienko z obroną. Tym bardziej, że oni w ogóle grają ofensywnie, czyli chcą strzelać na bramki, a jak na razie tylko tracą. Teraz, teraz, teraz i znowu mamy sam na sam. Łukasz Skorupski, dawaj, jak będzie 3-0, to nie wiem. Jest! Kurna, jak mnie wyjął! Co jest grane? Prawdę mówiąc, ciężej się grało z Chinami jak na razie. A my znowu lecimy sam na sam, to jest nieprawdopodobne. Łukasz Fabiański, ach! Nie, no jeżeli tak będzie do końca meczu, to wygramy to na luzie. Ale bramkarze grają naprawdę mega dobrze, spodziewałem się, że będzie im piłka odskakiwać albo coś, ale tu na razie wszystko siada. Skuteczności jedynie brak, jak widać, bo mamy takie super akcje, a z tego nie ma bramek, ale to się też zdarza w tej grze normalnym zawodnikom. No i znowu Majecki, bardzo łatwo jest wyjść poza obronę, świetnie to zrobił i Grabara! Niesamowici są bramkarze. Bardzo słabo strzelam, te strzały są mega słabe, mało siły daje, no ale w sumie nie wiem, czemu tak robię. Oj, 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 jak widać za moją obronę też całkiem łatwo wyjść, ale Hubert, co ty, taki wolny? Jezus, taką akcję mieli i zwalili to. Mega strasznie wolny bramkarz. No i koniec, mamy pierwsze zwycięstwo na turnieju. Powinno być drugie, ale już nie wracajmy do tego, mamy 4 punkty i prawdopodobnie wyjdziemy z grupy. Drągowski, man of the match. Zobaczmy, jak sobie poradzili najlepsi. Anglia wygrała dla odmiany, Włochy, Chorwacja remisik. Meksyk znowu wygrał, czyli Meksyk ma 6 punktów i wyjście z grupy. Katar wygrywa, Niemcy wygrywają, Hiszpania wygrywa, Francja wygrywa, ale Portugalia przegrywa, a Argentyna ma swoje drugie zwycięstwo. Holandia przegrywa. No dobra, zobaczmy, jak się prezentują grupy tutaj na razie. No tu na razie jest w miarę w porządku, tutaj Brazylia musi gonić. Tutaj Belgia już chyba nie ma szans, znaczy nie, Belgia w sumie gra już mecz o honor. Chiny mają jeszcze szansę, ale szczerze wątpię w to, żeby Belgię pokonały. A my gramy z Meksykiem, jeżeli będzie remis, to awans pewny. Tutaj Katar sobie ładnie radzi, tutaj w miarę jest wszystko w porządku. Tutaj USA sobie super radzi. Tutaj w sumie też jest wszystko w miarę w porządku. No i tutaj Holandia tylko musi gonić. No niby ma jeszcze szansę wyjść z tej grupy, ale raczej już nierealną. O Boże, Marcin Bułka jeszcze jest kontuzjowany. No i kogo ja mam wstawić za niego? Bułka miał 199 cm wzrostu. Musimy znaleźć kogoś, kto jest prawie tak samo wysoki jak on. Wojciech Szczęsny ma 196. Kurde, Bułka był najwyższy. Dobra, to zmiana. Grabara wchodzi jako napastnik, a na SS damy, to niech będzie Kobylak, ale Kobylaka zamienimy z Drągowskim. I wtedy Kacper Tobiasz na środek, a Kobylak na prawo i tak będzie najlepiej. Meksyk, Polska, Wychodzimy z grupy, raczej już na pewno, także ten meczyk będzie taki chilloutowy, ale spróbujemy sobie porobić jakieś fajne akcje. No i ciekawe, na kogo trafimy w 1/8 finału. O, jaka dobra piłka! Wow! Pierwszy raz na tym turnieju przegrywamy 1-0. Miguel Ortega. Nie no, to była idealna piłka. Ja mam normalnego bramkarza na bramce i on nawet do niej nie doszedł. Była tak idealna, że za linię obrońców, ale jeszcze przed bramkarzem. No tu muszę pochwalić, nie wiem, kto to dośrodkowywał, ale zajebiste dośrodkowanie. Pozdro dla ciebie, byczku. Teraz jaka dobra akcja! O kurde, jak mu odskoczyła piłka. No i właśnie to jest to odskakiwanie, o którym mówiłem. Może teraz świetna piłka za plecy obrońców, jest Łukasz Fabiański. Wchodzi przed bramkarza, tak jest, pusta! Ja pierdzielę! Oj, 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 niebezpiecznie jest okazja. Bardzo dobry wślizg tutaj w obronie. No powiem wam, że ten Meksyk jest naprawdę całkiem niezły. To, jak oni rozgrywają akcje, na przykład Belgia do tego się absolutnie nie umywa. Dlatego nie dziwię się, że przegrali ten mecz. No a Meksyk wygrywa jak na razie wszystkie mecze, więc mają naprawdę niezłą ekipę bramkarzy, <laughs> na to wychodzi. Ale teraz jaka świetna piła, nie ma spalonego, to jest nieprawdopodobne, że nie ma spalonego, znowu ominąłem bramkarza i gol, tym razem na spokojnie wykończona ta akcja. Kamil Grabara, pięknie. Trzeba pochwalić to podanie, bo tutaj to podanie to jest klucz, nie wiem, chyba to był Fabiański, ale nie jestem pewien. I Grabara z brameczką elegancko. No zauważyłem jedną rzecz, że piły za plecy obrońców są mega OP, a nawet może ich za bardzo. Bramkarze mają mega małą szybkość i mega małe przyspieszenie, więc jak bramkarz, który już biegnie, styka się z bramkarzem, który zaczyna, to nie ma zmiłuj. Zrobimy w końcu pierwsze zmiany na tym turnieju, ale kogo byśmy mogli dać? Dobra, dajmy Hładuna. To nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę, gdzie ich dam, więc Mrożek wejdzie na lewą obronę, Słowik na prawe skrzydło, Kochalski, a SS niech będzie. Oj, o nie! Kurwa, Malagon troszeczkę tutaj coś zawiodło, ale głupia strata bramki, przegrywamy przez to. Nie spodziewałem się w ogóle, że szybko rozegrają ten rzut wolny, a oni... No i kto tutaj? Lotka! Serio, Marcel Lotka tak się dał przepchnąć. No szkoda, szkoda, bo w tym momencie możemy martwić się jeszcze o to, że odpadniemy z tej grupy. Szansa na to jest niesamowicie mała, bo Chiny by musiały wysoko ograć Belgię, ale wszystko jest możliwe, wow! I ta piłka nawet nie wyszła <laughs> poza boisko. O! Kochalski!
Nie, mógł być bohaterem, to jeszcze nie koniec, może jeszcze ktoś będzie bohaterem. Jest! Wychodzimy z grupy, na szczęście. Cieszą się, to oznacza wyjście, cieszą się jak dzikusy, mimo że przejebaliśmy ten mecz, no ale no to fajnie, czyli wychodzimy z grupy, Meksyk również. To był zdecydowanie najcięższy mecz tej fazy grupowej w ogóle na tych mistrzostwach. Meksyk tutaj wygrał, myślę, zasłużenie, choć trochę szczęścia też mieli, bo mi ustawił tego obrońcę jak chciał. No trudno. Anglia wygrywa, Brazylia wygrywa sobie z Włochami, Belgia wygrała z Chinami. To nieważne, jaki by był wynik, i tak byśmy wyszli i tak. Niemcy pokonują Iran, Hiszpania pokonuje Ekwador, Francja też wygrywa, Portugalia wygrywa, Holandia wygrywa, Argentyna remisuje. No dobra, zobaczmy grupy. Urugwaj i Anglia wyszli, tutaj jest ok. Brazylia odpada! What? A więc jednak odpadli. Włochy i Chorwacja przechodzą dalej. Tutaj oczywiście Meksyk i Polska, Belgia odpada, Niemcy i Katar przechodzą dalej. Katar to jest w ogóle niesamowite. Hiszpania, Serbia, USA, Francja. Ej, USA wygrało wszystkie mecze, są niesamowici. Portugalia, Szwajcaria i Argentyna, Czechy. Holandia odpada, niestety. Z kim zagramy? My z drugiego miejsca trafiamy na Niemcy. No jak na razie graliśmy z Belgią, taką lepszą drużyną i było chyba najłatwiej, więc szczególnie się Niemców nie boję. Ale oni mają naprawdę bardzo dobrych piłkarzy i bramkarzy, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tak wygląda pozostała reszta drabinki. Francja, Hiszpania, jakie meczycho. A my jeżeli przejdziemy dalej, no to ćwierćfinał będzie z Chorwacją albo z Anglią. Czy Cezary Miszta w końcu wrócił? Tak jest. Niestety Bułka cały czas jest kontuzjowany, ale Miszta powędruje tutaj za Hładuna. Fabiański będzie jako SS. Grabara jako striker, bo widać było, że on ma to coś. A Miszta wraca oczywiście na swoje pole gry, czyli prawy pomocnik i lecimy z tymi Niemcami. Zobaczmy jeszcze, jaki mają skład. No mają całkiem niezły, nie? Na przykład ta obrona po 50 mają tutaj nawet, ale na bramce stoi Nubel i nie widzę też... A, Ter Stegen jest na ławce rezerwowych, nie wiem czemu z niego nie skorzystali. Niemcy, Polska, lecimy! 1/8, tutaj bramkarze zrobili nam wyjście z grupy. Wygląda na to, że Polska tak wcale tych słabych bramkarzy nie ma, faktycznie mają dobrą szkółkę bramkarską. Szkoda, kurde, że tylko bramkarską. O, oj, oj, oj! No i GG. Znowu szybko tracimy bramkę. Oliver Baumann. Ale się dałem tutaj ograć. Jak się dałem ograć, o Boże. Nie będę tego komentował nawet. Po prostu grajmy dalej. Teraz musimy odrobić. Ale pozycyjnie grają Niemcy, nie! Brawo, Wojciech Szczęsny. Jak oni grają? Dobra, czyli jednak Niemcy są chyba dobrzy, bo mnie cisną gorzej niż Meksyk jak na razie. Jeszcze tak grają pozycyjnie, że nie dają się piłki zabrać, za to mają bardzo mało tutaj ludzi w obronie. Kurwa, spalony.
O mój Boże, niewiarygodne! Niewiarygodne! To się nie dzieje naprawdę, panowie i panie. 2-0 nas rugają jak na razie. Stefan, kurwa, uspokój się. No to jest właśnie piła za plecy. Nie dało się go już dogonić w żaden sposób. Oj, ciężko będzie, ciężko. Lecimy drugą połowę, ale teraz jest świetna okazja. Cezary Miszta, proszę, kurna, jeszcze ode mnie. Ten mecz to jest prawdziwe wyzwanie. Mecz z Meksykiem to jeszcze nie było takie wyzwanie jak to. Oj, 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 oj. No nie, nie, nie mogę mu wybić, proszę, proszę, sąsiedzie, nie strzelaj mi już. Uff, na szczęście Wojtuszek broni. No trzecia bramka to będzie definitywnie koniec, ja już tutaj nic nie zrobię. Dwie bramki może jeszcze gdzieś tam się uda, ale Niemcy lecą, niesamowici są, no. Ej, nie ma spalonego, gramy, gramy, dobre zagranie na pustą grę i gol! Bierz piłę i na boisko lecimy dalej. No to już tylko jedna bramka, 23 minuty zostały. Aj, jaka strata Oliwiera Baumana, to może się zemścić na reprezentacji Niemiec. Jest Majecki, będzie zagranie tutaj do Skorupskiego, rzut rożny. Słabo rozegrałem tą akcję, miałem tutaj tyle ludzi. O! Gra się nie kończy jeszcze. <laughs> Łukasz Fabiański. No pięknie wbieg, no co tu więcej powiedzieć. Idealna wrzuta, pięknie wbieg, jest 2-2. Graliśmy taki piach, ale udało się odrobić straty. To jest też bardzo ciekawe. No a teraz strzelenie bramki jest chyba jeszcze bardziej prostsze, bo wysłali do ataku całą swoją drużynę i grają całym atakiem. Ale... Kurna, niebezpiecznie. Dawaj, leć, leć, leć. Ale teraz piła siądzie do Łukasza Fabiańskiego. Łukasz, może jakiś trik, pyk. Wow! Nie no, w swojego strzeliłem. What? Skorupski! Jest super okazja, Łukasz Skorupski, strzelmy! Kurde, nikt do mnie nie podchodził, nikt. Ostatnie 15 minut tego meczu, teraz to my zaczęliśmy przeważać zdecydowanie, ale mi zabrał piłę. Ale jeżeli wynik się nie zmieni, a on tu jest najważniejszy, to będziemy mieli rzuty karne bramkarzów. Meyer, Meyer próbuje mnie tu ograć. No i nawet mu się to udało. Dawaj, dobra piła do Grabary. Będzie podanie na pustą i chyba gol. Nie będzie dogrywki, znaczy nie będzie rzutów karnych. <laughs> Mamy bramkę 3-2. Wykorzystuję to, że grają całym atakiem i prawdopodobnie jesteśmy w ćwierćfinale. Niesamowity mecz. Zrobiliśmy im Mołdawię tak naprawdę z 2-0 na 3-2.
Koniec. Niemcy odpadają kosztem Polski. I co tam sąsiedzie? I kto by pomyślał, że wynik nagle się tak odwróci, co? Włochy, Meksyk, Hiszpania wygrywa z Francją, Czechy wygrywają z Portugalią, Anglia, Polska, Serbia i Argentyna przechodzą dalej, czyli my gramy z Anglią. No to będzie ciekawy meczyk. Tak chwaliłem te Niemcy, byli niesamowici w pierwszej połowie, ale w drugiej nie wiem, co się stało. Włochy, Meksyk, Hiszpania, Czechy, Anglia, Polska i Serbia, Argentyna. Takie mamy ćwierćfinały. I wiecie, kto wraca? Marcin Bułka wraca, tak jest. Jest też Cezary Miszta, ale to oznacza, że Fabiański nie może grać, ale może na zmiankę wejdzie za Misztę czy coś. Anglia też ma bardzo fajny skład, tu widzę Pickforda dali na napad, a Forster broni. No to lecimy, Anglia, Polska. Ej, dobra, mamy rzut wolny, ale Bułka jest tu <laughs> kompletnie niekryty, więc ja tu chyba będę mu podawał i od razu strzał z pierwszej. Spójrzmy, jak to może wyglądać. Bułka! No i prawie był gol. Oj, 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 Pickford pierwszy raz chyba przy piłce, no i kąśliwy strzał. Bramkarze już mają sobie po wybronie i to całkiem niezłej. Ole piła do Pickforda! Wow! Niemczycki. To chyba pierwszy raz, jak się pokazał. O nie! Trafford. Kurwa, Old Trafford mi strzeliło. No Niemczycki tutaj bardzo ładnie odebrał, ale chwila, moment. Marcel Lotka, ja jebie, to już drugi raz, kiedy gola stracił mi Marcel Lotka. Marcel Lotka, jeżeli to oglądasz, to personalnie nic do ciebie nie mam, żeby nie było, ale kurwa, weź się w garść trochę. Ale piła do Bułki, Bułka! Niewiarygodne, ale byłaby brama. Skorupski, obiega go Stryjek, Stryjek, pokaż się ładnie! Ja pierdzielę, Grabara. Koniec pierwszej połowy. Nie no, ten meczyk jest akurat wyrównany, to trochę mało farta mamy, bo Kacper Lotka to nasz taki trochę polski Bednarek, to znaczy Bednarek też jest polski. W sumie jest jeszcze Filip Bednarek na ławce, też bramkarz, powinien grać jako Bednarek. Co do kurwy! No to powiem szczerze, tego się nie spodziewałem wcale, w ogóle. Jaka brama? Ile bym próbował najlepszymi piłkarzami i bym czegoś takiego nie strzelił. Ja tu Pickford, kurna, <laughs> Pickford, czaisz? Ja chyba zrobię serię z grania bramkarzami, bo tu się takie jajca dzieją, jest tak ciekawie, że ja nie wiem. Ale też mamy problem i to wcale nie mały, bo jest 2-0, gramy z Anglią i trwa już druga połowa. Mamy mało czasu teoretycznie, żeby tutaj bramki strzelać.
Zapomniałem, żeby do bramkarza nie grać. No i... Ile razy tych dobitek? Henderson, niestety, to już jest koniec i nie ma już nic. 3-0, postaram się strzelić jeszcze bramkę honorową, bo tutaj już raczej odpadniemy, raczej na pewno. No tutaj w ogóle na nic już nie liczę. Odpalam chyba tak całą drużyną. Szczęsny robił co mógł, no. Ale i tak wszystko leciało pod nogi Dena Hendersona. Wstawimy jeszcze nieco trochę świeżej krwi i wejdzie oczywiście Łukasz Fabiański, niech będzie też Kobylak, Żelazowski, Mrożek, Kochalski, o Biegański, no to chyba będzie biegał. Teraz bardzo dobre podanie do Kochalskiego. I co tu zrobić? On jest tutaj sam, przed pole karne mogę zagrać. O, pięknie! No i mamy gol. Gol, gol, gol. Fabiański dopiero co wszedł i mamy 3-1. Bardzo ładna akcja, mimo że Anglia wygrywa wysoko, to i tak stoją też wysoko i mamy duże pole tutaj do popisu. No spójrzmy, Kochalski sam na sam i gol! 3-2! Panie kochany, co tu się wydarzyło? Tylko 2 minuty sędzia doliczył. 5 bramek w meczu, on tylko 2 minuty. No kurde. Jakby doliczył więcej, to byłaby bardzo duża szansa, żebyśmy to jeszcze odrobili, ale tak to chyba już jest nierealne. Musimy zabrać piłkę, a zanim to zrobimy, minie już ten czas. Kurde, kurcze pieczone, kurcze cholercia. Koniec. 3-2. <laughs> Nie no, Anglia zasłużyła sobie. Piękne bramki strzelali. No nie ma co, no. Jestem dumny z tych chłopaków. Normalnie łezka wokół się kręci. Ten jaki ryj ma. Cudowny to był turniej, nie zapomnę go nigdy. Naprawdę, chyba będę musiał to kiedyś jeszcze powtórzyć, bo granie tymi bramkarzami sprawia mi taką przyjemność, jest naprawdę super. I spójrzmy, półfinały Włochy, Hiszpania i Anglia, Argentyna. Wow, same najlepsze reprezentacje zostały w sumie na placu boju. Obstawmy, kto wygra. Możesz teraz w komentarzu napisać, kto waszym zdaniem wygra, a moim zdaniem wygra... A może Włochy? Moim zdaniem wygrają Włochy. No i sprawdźmy, kto miał rację. Włochy były w finale, ale niestety z Anglią, która wygrała całe mistrzostwa. A teraz możemy się właśnie tłumaczyć tym, że przegraliśmy i odpadliśmy z mistrzami świata, więc nie ma co się smucić. Hiszpania zdobywa trzecie miejsce. Mega, mega turniej. Naprawdę podoba mi się ten odcinek. Jeżeli tobie też się podobał, to możesz zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. A w przyszłości możemy jeszcze powtórzyć ten challenge i zrobić Mistrzostwa Europy bramkarzy.